Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie w ten piękny dzień. E, witam Was z taką radością, pomimo tego, że ten maj faktycznie ma przeróżne energie, zadziewają się rzeczy dziwne co najmniej, ale zadziewają się też rzeczy fajne i myślę, że warto jest się na tym skupić, że e, jesteśmy otoczeni piękną przyrodą, że pierwszy raz od kilku lat wiosna może tak nie gna, może jest trochę tego wiatru, może troszeczkę dziwna jest ta wiosna, ale z drugiej strony nie mamy jednego dnia trzy stopnie, a drugiego dwadzieścia i ja to sobie bardzo cenię. <laughs> Mamy takie bardziej płynne to przejście. I w sumie jakby tak popatrzeć na naturę, kiedy człowiek w nią nie ingeruje w taki zarządzający sposób, taki, taki bardzo wynoszący się ponad nią, wówczas natura szuka balansu. Jeżeli poobserwujemy sobie, czy w krótkim terminie, czy w długim terminie naturę, to natura zawsze dąży do harmonii, do wyrównania. Czyli jeżeli na przykład w jednym roku jest zbyt dużo, nie wiem, zajęcy, to za chwilę pojawia się więcej wilków, żeby wyrównać populację. Ale jeżeli pojawi się zbyt dużo wilków, wówczas zajęcy będzie mniej i wówczas za chwilę tych wilków będzie znowu mniej, bo nie będą miały pokarmu. I tak naprawdę te, te przykłady zawsze pokazują, że ten, to jest jeden z wielu przykładów, że tak naprawdę natura dąży do tego, żebyśmy byli w harmonii i w równowadze i wtedy, kiedy jesteśmy w tej harmonii i w równowadze, z reguły nasze życie jest lepsze. Ale tu jest takie jedno ale. Mam takie poczucie i zauważyłam to, że ludziom się wydaje, że harmonia oznacza to, że są w takiej comfort zone, w takiej strefie komfortu, że wszystko jest wygodne i że wszystko jest jakby takie, takie, takie płaskie i takie płynące i takie nic tam nie trzeba wie-, za wiele robić. Otóż tutaj znowu chyba musimy wrócić do obserwacji natury i zobaczyć, że owszem, natura nie robi więcej niż musi, ale robi.
I to jest bardzo istotne. To robi. To jest bardzo istotne. Bo wydaje mi się, że dzisiejszy świat został bardzo mocno marketingiem napakowany takimi hasełkami, że ty masz się czuć dobrze, że masz się czuć świetnie, ma ci płynąć, super ma być. Tylko jest jedno ale. Żeby ci fajnie płynęło, to ty musisz dochodzić do wyższych poziomów, bo świat nie będzie na ciebie czekał na zasadzie on sobie tutaj odpoczywa, to ja teraz mu tutaj tak zorganizuję, żeby mu było lepiej. Świat się rozwija, świat się zmienia i świat idzie do przodu i nasza planeta też się zmienia i też się rozwija, co widać po energiach. I tak naprawdę, jeżeli my chcemy z tą planetą sobie podążać i chcemy, żeby nasze życie było fajne, to tak naprawdę pytanie do nas jest takie, czy my chcemy się rozwijać. I bardzo dużo widzę komentarzy, żeby sobie odpuścić, żeby już odpuścić, że ten rozwój. Pytanie, jak my rozumiemy rozwój, bo jakby oczywiście, jeżeli to jest takie parcie, że musi mi się udać i ja nie odpuszczam, to wtedy to nie jest rozwój, tylko to jest blokada. Ale kiedy ja nie robię nic i oczekuję, że wszechświat za mnie zrobi, to to nie jest ani rozwój, ani odpuszczenie, to jest po prostu ja nic nie robię. I tu naprawdę trzeba mocno sobie rozróżnić, bo widzę, że pojawiają się ludzie, którzy mówią, a już odpuśćcie sobie ten rozwój, przecież to i tak do niczego nie dąży. No dąży, dąży. Kiedy, kiedy uczysz się czegoś, nieważne czy to jest z dziedziny psychologii, emocji, z dziedziny, nie wiem, jakiegoś nowego, nowej umiejętności, takiej typu, nie wiem, robienie czegoś nowego, czy też to jest po prostu rozwój fizyczny, czyli praca nad ciałem, czyli fizy- ćwiczenia fizyczne chociażby, to wówczas e, jesteś w rozwoju, bo tak naprawdę rozwój jest wtedy, kiedy robisz coś ze sobą. Oczywiście przerwy między rozwojem też są istotne i absolutnie zgadzam się z tym, że to nie działa tak, że ty masz być cały czas w rozwoju, bo przechodzisz na ten moment takiego napięcia, że coś się musi wydarzyć. To chodzi o to, żebyś czerpał radość z rozwoju. Czyli kiedy idziesz poćwiczyć, to czerp radość z tego, że ćwiczysz. Kiedy uczysz się czegoś nowego, czerp radość z tego, że się uczysz. Kiedy pracujesz nad swoimi emocjami i wchodzisz w trudne stany, warto jest uczyć się tego, żeby spojrzeć na to z boku i pomyśleć sobie, ojej, a jeszcze parę lat temu myślałem w ogóle w zupełnie inny sposób. To naprawdę bardzo pomaga. I to, co ja dzisiaj chciałem przekazać, to jest to, że rozwój i, i ta taka i, i to takie pójście do przodu to nie jest presja, żeby już dzisiaj osiągnąć swój cel. To nie jest może cel sam w sobie. Cele są ważne, ale ważniejsza jest ta droga, bo ta droga to jest ta codzienność, którą masz. I jeżeli ta codzienność no nie jest za ciekawa, to trzeba się zastanowić, czy cel jest prawidłowy, albo czy idziesz dobrą drogą. Natomiast to nie oznacza, że ty masz się zatrzymać i nic nie robić. Ja się z tym kompletnie nie zgadzam i odpuszczenie sobie dla mnie oznacza tylko tyle, nie mieć presji na cel, ale kontynuować. Tu nie chodzi o to, że jutro masz być mistrzem olimpijskim, tylko chodzi o to, że ty masz rozwijać siebie, swój mózg, swoje ciało i swojego ducha. I tak naprawdę bardzo ważne jest też to, żebyśmy rozumieli, że rozwijanie tylko jednej strefy nie będzie powodowało balansu. Wręcz mam wrażenie, że rozwijanie jednej strefy może spowodować to, że no, na którymś etapie drogi upadniemy i to dość mocno i się możemy poobijać, bo na przykład rozwój tylko intelektu, ale brak rozwoju zarówno fizycznego, tu może doprowadzić do chorób, psychicznego może spowodować, że ludzie zaczną wariować, bo będą zbyt mocno rozwinięci intelektualnie, a emocje za tym nie podążą i nie będą sobie potrafili poradzić z tym, jak na przykład inni się zachowują. Gdy ty jesteś bardzo, bardzo rozwinięty intelektualnie, to możesz zauważyć no, pewne braki u innych, tak? Pewne, pewne, pewne jakieś takie mankamenty. I teraz bardzo istotne jest to, żebyś ty emocjonalnie sobie z tym poradził. Dlatego tak naprawdę za rozwojem intelektu zawsze powinien iść rozwój emocjonalny. To jest bardzo, bardzo istotne, bo jeżeli zapomnisz o tym rozwoju, to wówczas tak jak brak rozwoju fizycznego może doprowadzić cię do chorób fizycznych, tak brak rozwoju emocjonalnego może doprowadzić cię do chorób psychicznych. Dlatego, a z kolei jeżeli za bardzo rozwiniesz się emocjonalnie, to twój intelekt może nie podążać za pewnymi jakby nowinkami świata i też możesz zostać w tyle i możesz być bardzo sfrustrowany i efekt będzie taki, że okej, możesz powiedzieć, ja pracuję nad sobą, ja tutaj wzmacniam moją świadomość, ale ja cały czas stoję w miejscu i dlatego tak ważne jest rozwijać się również intelektualnie, cały czas uczyć się nowych rzeczy, cały czas otwierać się na nowe. Dlatego e, zwracajmy uwagę na to, żebyśmy stara- starali się na tyle, na ile jest to możliwe, rozwijać te trzy e, strefy naszego życia i skupiać się na tym, żeby one były mniej więcej balansowane, bo tylko wtedy będziemy wchodzili w harmonię. Do czego to doprowadzi? W momencie, kiedy ty jesteś w harmonii, to tą harmonią emanujesz. To jest też bardzo istotne, że kiedy ty rozwijasz wszystkie trzy te strefy, to tak jakby robisz takie koło, które się roz, rozszerza na innych i ludzie też zaczynają szukać harmonii nie tylko w jednej z tych stref, nie tylko w rozwoju jednej z tych stref, ale w rozwoju wszystkich trzech. I co to powoduje? Że jakby świat nam się harmonizuje, bo jak ty jesteś w harmonii i jakby dzielisz się tą harmonią tak energetycznie, to twoje zachowania też są bardzo, bardziej harmonijne i, i szukają bardziej tej harmonii. I teraz, żebyśmy też nie poszli w drugą stronę, czyli czegoś na zasadzie, że okej, dobra, no to ja już teraz muszę być taki zharmonizowany, wszystko musi być takie, takie delikatne. Czasami nie musi być. Też e, ważne jest to, żebyśmy rozróżnili, że bywa tak, że tupnięcie nogą też jest potrzebne. Bo nie tylko rozwijamy się wtedy, kiedy wszystko jest takie, takie ładne, takie delikatne, ale rozwijamy się też wtedy, kiedy musimy znaleźć w sobie odwagę na tupnięcie nogą. I nie ma w tym niczego złego. Pod warunkiem, że po pierwsze nie tupiemy zbyt mocno i nie tupiemy zbyt yy, często. Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli w danym momencie, że jest moment na emocje, jest moment na tupnięcie nogą, jest moment na to, żeby się wyciszyć i znaleźć wspólne rozwiązanie. To jest bardzo ważne i to ma ogromne znaczenie dla całego naszego życia, bo czasami bywa tak, że kiedy pójdziemy zbyt mocno w te tematy takie, jesteśmy już tacy mili, tacy dobrzy, my tutaj emanujemy miłością, to wówczas dajemy sobie wchodzić na głowę tym, którzy jeszcze tą miłością nie emanują, albo nawet tym, którzy nią emanują, bo ta emanacja tą taką, ja to nazwę pseudomiłością, to jest bardzo często ukrywanie tego, co jest naprawdę w środku. Bo bardzo często zauważyłam, że ludzie, którzy tak bardzo głośno mówią, że oni to już emanują miłością i oni to już tutaj z bliźnimi się wszędzie zawsze kochają, to za tymi osobami stoi taki lęk, że tam też jest brudno i w związku z tym oni będą pokazywali teraz tak jakby na zewnątrz, że oni są już tacy tutaj dobrzy, a tak naprawdę w środku tam jeszcze jest do posprzątania. I to nie jest nic strasznego. Ja w ogóle obserwuję, że ludzie mają ogromną trudność z tym, że mogą być niedoskonali. No, mam dla was taką no, dobrą i złą wiadomość. No jesteście niedoskonali, wszyscy jesteśmy. I to jest okej. Więc ta może zła wiadomość to jest taka, że nie jesteśmy doskonali, ale dobra jest taka, że to jest w porządku. To nie jest nic strasznego, że jesteśmy niedoskonali. To po prostu jest część naszego życia. Zostaliśmy tak wykreowani i okej, i w porządku. I teraz naszym zadaniem jest spróbować zmienić się na tyle, na ile to możliwe, żeby stawać się codziennie lepszym człowiekiem. Tak naprawdę ludzie, którzy naprawdę siedzą w duchowości, ja mówię oczywiście o tych, którzy naprawdę w szczerości pracują nad sobą, to są osoby, które naprawdę mają całą masę zarówno dobrych, jak i dobrych cech i złych cech. I to jest w porządku. I na szczęście już coraz więcej ludzi jest takich, która widzi to, że, że jest okej, że, że, że czasami no, upadnę sobie i sobie poleżę, a czasami sobie wstanę i zrobię coś super. I tak naprawdę dzisiaj w sumie kieruję ten film do tych osób, które mają trudności w tym, żeby zauważyć, że mają złe cechy, które wypierają bardzo mocno to, które, które właśnie twierdzą, że już emanują taką miłością, już wszyscy przy nich fruwają. No tak szczerze zapytajcie się, czy tak wszyscy fruwają przy was, bo najpewniej usłyszycie, że no nie do końca i to jest w porządku. To nie jest wasze zadanie, żeby wszyscy inni przy was fruwali. Waszym zadaniem jest to, żebyście wy fruwali w swoim życiu, ale fruwanie we własnym życiu nie polega na tym, że my już jesteśmy taką emanacją jednorożców z, z, z tęczą, tylko polega na tym, że my żyjemy, że wychodzimy ze swojej strefy komfortu, że wchodzimy w te trudne emocje, że mierzymy się z nimi i jeszcze dodatkowo podejmujemy wyzwania. Podejmujemy wyzwania, które sprawiają, że każdego dnia czegoś się uczymy nowego. I nawet jeżeli upadniemy podczas tych wyzwań, to nie szkodzi, bo my wiemy, że tak naprawdę te wyzwania nie były zawsze po to, żeby tylko osiągnąć cel, ale też były po to, żeby nauczyć się czegoś nowego. I to, co dzisiaj bym bardzo chciała zachęcić właśnie te osoby, które gdzieś tam siedzą w tym takim swoim lęku, że, że może wyjść, że są niedoskonałe. Wszyscy jesteśmy. Wszyscy mamy słabe strony, każdy z nas upada, każdy, każdy kogoś tam nie lubi, każdy kogoś lubi bardziej i mu dzięki temu coś załatwi. No tak się zdarza. Tu bardziej chodzi o to, żeby stanąć sobie w tej prawdzie <clears throat> i sobie to powiedzieć. Bo jak sobie to mówisz, to bardzo często to się samo rozpuszcza. I naprawdę zauważyłam w życiu, że kiedy nieraz naprawdę wystarczy uświadomienie sobie jakiejś małej rzeczy, powoduje, że twoje zachowanie zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. I to czasami jest tylko uświadomienie i przyjęcie tego i nie negowania emocji. A sama widzę jeszcze po sobie, kiedy też pracuję już nad sobą, siedzę w prawdzie, to zdarza mi się, że ktoś mi powie, wiesz, ale ja to bym się tak nie zachował, ja to bym tak nie brał czegoś do siebie. I jak słyszę już ten komunikat, to już wiem, okej, okej, teraz będzie blokada moich emocji, w porządku, nie. Ja sobie, i wtedy ja mówię, a wiesz co, ale to są moje emocje i ja mam prawo czuć tak, jak czuję.
I nawet jeżeli ktoś cię weźmie za wariata, kiedy czujesz tak, jak czujesz, trudno, to jest jego problem. To nie jest twoja sprawa, że ktoś cię wziął za wariata, to jest jego problem. Bo tak naprawdę, uczciwie rzecz ujmując, każdy z nas może być wzięty za wariata. Na każdego możemy znaleźć, to jest takie, jest takie powiedzenie, pokaż mi człowieka, znajdę haka na niego. Każdy z nas może być oceniony jako ten zły, każdy z nas może być oceniony jako ten dobry i to przy tym samym pakiecie zachowań, bo to będzie zależało tylko i wyłącznie od perspektywy tej drugiej osoby, a nie od tego, kim ty jesteś. Dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby wchodzić w tą prawdę i określać sam siebie i akceptować u siebie to, że no zdarzy ci się potknąć, no zdarzy ci się. Ale jak będziesz podejmować wyzwania, to po pierwsze będziesz rozumieć coraz więcej innych ludzi, którzy podejmują wyzwania i jak ciężko czasami jest wyjść z tej strefy komfortu, żeby podjąć dane wyzwanie, więc przestaniesz ich krytykować, będziesz ich jeszcze bardziej wspierał dobrym słowem. To po pierwsze, będziesz rozumiał innych ludzi. Po drugie, zrozumiesz zupełnie inne perspektywy, których nigdy do tej pory nie miałeś, bo zawsze gdzieś tam wybierałeś wygodniejszą drogę. Więc przestaniesz oceniać tych ludzi jako tych złych, że na przykład oni się zachowali w jakiś sposób i może ciebie to uderzyło, ale tak naprawdę jak popatrzysz z ich perspektywy, to sobie pomyślisz, okej, ale ich perspektywa jest inna. I nawet jeżeli ci blokują emocje i mówią, że oni to by inaczej się zachowali, to sobie myślisz, okej, rozumiem, skąd u nich się to bierze, bo na przykład u nich to wynika z jakiejś innej blokady, bo oni nigdy nie weszli w tą emocję. I najpewniej jak oni wejdą w tą samą sytuację, którą ocenili u ciebie jako negatywną, to najpewniej oni upadną i będą leżeć i jeszcze przyjdą do ciebie i, i ci powiedzą, że teraz to jest im tak ciężko. I to nie jest moment, żeby im powiedzieć, a nie mówiłem. <laughs> Tylko to jest moment, żeby ich poklepać po ramieniu i powiedzieć, okej, rozumiem. Też przez to przechodziłem. I dlatego szukajmy tego balansu, bo jak będziemy w tym balansie, to nie będziemy pamiętali innym tych ich upadków, które nam wyrządziły smuteczek, tylko będziemy tak bardzo skupieni na swojej drodze, że będziemy wspierać nawet tych, którzy czasami nas tam trzepnęli trochę. Chcący, niechcący. Już nieistotna ta intencja, bo tak naprawdę istotna jest nasza intencja. Dlatego namawiam cię dzisiaj, szukaj tego balansu. Wychodź z tych swoich stref komfortu, nawet jeżeli to są malutkie kroczki, nawet jeżeli, nie wiem, marzysz o morsowaniu, to zacznij dzisiaj moczyć stopy w zimnej wodzie. No wiem, że idzie maj i woda coraz cieplejsza, ale zaczynaj od małych rzeczy. Ja pamiętam, że swoje pierwsze morsowanie zaczęłam od tego, że poszłam nad taki staw i zamoczyłam tam nogi, żeby sprawdzić, czy w ogóle mi się to będzie podobało. Potem morsowałam łącznie z pływaniem i zamaczaniem głowy. I to, co chcę tylko dzisiaj powiedzieć, to to, żeby Nie rzucać się na głęboką wodę, jeżeli czujesz, że to będzie dla ciebie za dużo, bo jeżeli masz wyjść ze strefy komfortu tylko raz po to, żeby się zniechęcić, to, to nie, to nie rób tak. Zrób małymi krokami. Chcesz morsować? Zacznij w październiku wchodzić nogami do wody. Potem coraz wyżej, coraz wyżej, aż w końcu założysz majtki od kostiumu, a potem wejdziesz całym ciałem. I to jest w porządku. Nie rób sobie presji, że inni to od razu, a inni to, to dwa lata, a inni to dziesięć. To nie ma znaczenia, ile inni. Znaczenie ma tylko i wyłącznie twoja droga i tylko to, żebyś ty szukał tej harmonii i balansu we wzroście. Bo jeżeli zaczniesz potyk- jakby rzucać się też z, z wielkimi projektami, jeżeli nigdy nie wychodziłeś z jakimiś projektami i nagle zaczniesz się rzucać z wielkimi projektami jakby na przestrzeń, to może się okazać, że wszechświat cię trochę zawróci, bo ci powie, słuchaj, ale ty jeszcze nie przeszedłeś tego, tego, tego kroku. Więc może próbuj małymi łyżeczkami próbować tego ciasta. I spowoduje to po pierwsze harm- harmonię i balans w wychodzeniu ze strefy komfortu i będziesz tym emanował, a po drugie będziesz się uczył, żeby robić coraz większe kroki w tym wychodzeniu ze strefy komfortu. I dzisiaj właśnie cię zachęcam do tego. Szukaj w sobie tego, tego takiego, tego rozwoju, ale takiego, takiego zdrowego rozwoju. Tu nie chodzi o to teraz, żebyśmy nagle wszyscy stali się super, turbo, kosmicznie idealni, tylko chodzi o to, że kiedy po pierwsze jesteś w rozwoju, to przestajesz przeszkadzać innym być w ich rozwoju, <laughs> co jest dosyć istotne. Kiedy jesteś w takim harmonijnym rozwoju, to jeszcze bardziej to nawet ich wspierasz w ich rozwoju i to jest jeszcze super. A przecież do tego dążymy. To ta, ta planeta pięć D to nie jest planeta ludzi perfekcyjnie idealnych, doskonałych, tylko to jest planeta ludzi, którzy są w rozwoju i się nawzajem wspierają w tym rozwoju. I wydaje mi się, że ludzie, którzy tak opowiadali, że w tym pięć D to już wszystko będzie takie idealne, takie perfekcyjne, takie cudowne i doskonałe. Nie wiem, bo mówi się, że ta era wodnika to ma być era prawdy. A prawda nie zawsze jest taka cudowna, wspaniała i doskonała. I dlatego może bardziej otwórzmy się na to, żebyśmy szukali w tej prawdy i dobra i swojej miłości w sobie samym. I wówczas ta era wodnika stanie się rajem. Bo to nie chodzi o to, że my nagle wszyscy staniemy się idealni, doskonali z, z planety, która jest naprawdę, no powiedzmy sobie szczerze, na, na jeszcze niezbyt wysokim poziomie rozwinięcia, do planety, która jest po prostu turbo doskonała. To też nie byłaby harmonia i, i, i balans. Myślę, że właśnie dzięki temu, że te energie są takie różne, to mamy szansę, żeby w tej harmonii iść do góry i w tej harmonii się wspierać w tym rozwoju. I otwórzmy się na to, spójrzmy na to z tej perspektywy, że gdybyśmy nagle przeszli ze świata takiego, no, no powiedzmy sobie szczerze, jeszcze z wibracjami różnymi, do świata super turbo idealnego, z wibracjami tylko doskonałymi, to może byśmy byli nie, niedoskonali do tego świata. To przecież my tworzymy ten świat, więc spróbujmy spojrzeć na to z tej perspektywy, że ten rozwój w tej harmonii polega na tym, że otwieramy się też na to, że będziemy niedoskonali, że będziemy się potykać na naszej drodze i że kiedy potknie się X, to Y mu pomoże.
A potem potknie się W i Y, i X mu pomoże. I tak to wygląda. I to chyba na tym ma polegać ten rozwój tej świadomości, to wchodzenie w to pięć D i te, ta era wodnika, w której będziemy w prawdzie, już przestaniemy się tak bać tej prawdy, a zaczniemy się po prostu z nią mierzyć. Zatem życzę Ci oczywiście, żebyś codziennie właśnie w tym balansie się rozwijał, żebyś korzystał z takiej pięknej pogody, jak jest dzisiaj. Dzisiaj jest piękne słońce. Chciałam nagrywać na zewnątrz, ale się nie dało, bo piesek sąsiadów by chyba zagłuszył wszystko. A miałam nadzieję, że chociaż trochę śpiew ptaków będzie słyszalny. <laughs> Um, no ale okej. Okay. Ja życzę Ci, żeby przede wszystkim, żeby Twój rozwój był, żebyś, żebyś, żebyś podążał tym rozwojem, żeby, żebyś podążał harmonijnie, żebyś dawał sobie codziennie szansę i że kiedy upadniesz, to znajdziesz w sobie taką motywację, żeby wstać, znajdziesz taką wewnętrzną siłę, pomedytujesz, może pójdziesz do natury, może ze zwierzakiem swoim się spotkasz albo po prostu sobie pobędziesz w ciszy i w spokoju i odnajdziesz znowu tą siłę. Nie po to, żeby osiągać tylko i wyłącznie ten cel, ale po to, żeby ta twoja droga była taką pełnią życia. Tego ci życzę. Życzę ci oczywiście pięknego tygodnia. Do usłyszenia. Cześć!